Czy patrząc na widoki, które teraz się Wam wyświetlają, jesteście w stanie określić, gdzie znajduje się to miasto? Jest ono położone w kraju, do którego według pewnego ziemniaczanego dyktatora Polacy jeżdżą teraz po kaszę gryczaną i sól.
Вы посмотрите, что происходит с соседними Литвой, Латвией, поляками. Я про Украину в данном случае уже не говорю. Они ж такие были счастливые, такие были веселые, жили в таком заможном мире. У них все было. И где они сегодня? Они стоят вдоль границ и просят нас, чтобы мы их пропустили в Беларусь. Хотя бы гречневой крупы купить, ладно крупы, соли нет. Соли просят у нас.
Jeżeli interesujecie się Białorusią albo macie z nią jakieś powiązania, to zapewne znacie takie miasto jak Smargoń. I tu pytanie do Was. Jak to miasto nazywa się po polsku? Napiszcie swoje propozycje w komentarzach, a prawidłowa odpowiedź być może Was zdziwi. Zanim jednak do niej przejdziemy, poznajmy dwie kategorie miast, które mogą sprawiać problemy Polakom uczącym się języka rosyjskiego. Pierwszą kategorią będą miasta zakończone na miękki znak. Ta niepozorna literka ma wielką moc. Nie tylko zmiękcza wyrazy, ale również pełni niemało funkcji gramatycznych. Kiedy zaczynamy się uczyć rosyjskiego, to poznajemy rodzaje wyrazów. Tak jak w języku polskim mamy męski, żeński i nijaki. Jeżeli miękki znak znajduje się na końcu wyrazu po zwykłej spółgłosce, to może oznaczać zarówno rodzaj męski, jak i żeński. Nazwy miejscowości, takie jak m.in. Kazań, Astrachań, Pierm czy Tiumień, są rodzaju żeńskiego, ale nie po polsku, ponieważ w języku polskim wyrazy zakończone na spółgłoskę są rodzaju męskiego, a więc Kazań, Astrachań, Perm i Tiumeń. Z tego też powodu na początku naszej nauki możemy całkiem nieświadomie robić błędy, mówiąc krasiwy Kazań zamiast krasiwaja Kazań. W drugiej kategorii będzie jedno z najpiękniejszych i najbardziej znanych miast Rosji, a więc Petersburg. W czym tutaj może tkwić haczyk? Otóż po rosyjsku to miasto nie ma w nazwie literki S, więc nie powiemy Petersburg, a Peterburg lub pełną nazwę Sankt Petersburg. Nazwa tego miasta jest dość dobrze znana Polakom, więc ciężko im się oduczyć mówienia tego S po rosyjsku. A teraz odpowiedź na pytanie, jak Smargoń brzmi po polsku? Jeżeli pomyśleliście Smorgoń, to niestety ta forma jest błędna, chociaż spotykana. Jednak prawidłowo powinniśmy mówić Smorgonie. I tu brawo dla tych, co wiedzieli. Znacie inne nazwy miast, które mogą sprawiać problemy Polakom? Podzielcie się swoimi propozycjami w komentarzach. Na dziś to wszystko i do zobaczenia już niedługo.